Inżynieria genetyczna wśród dachówek, a wygląda ona tak. Dachówka jest położona i na dachu, i na elewacji. Dzień dobry, cześć. Dziś pokażę Wam bardzo nietypową dachówkę. Dachówkę no, inną niż inne i to dosłownie. I pokażę Wam również czasopismo branżowe, którym warto się zainteresować, bo w nim ukazał się właśnie tekst na temat tej dachówki. Co to znaczy, że dachówka jest inna niż inne? No to znaczy, że ta różnica w jej wyglądzie jest ogromna. Że to nie jest tak, że ona się różni tam powiedzmy nietypowym kolorem albo ma jakiś detal, który ją odróżnia od podobnych do niej. Ta dachówka, tutaj y, użyję pewnego porównania, to wręcz inżynieria genetyczna wśród dachówek i pomysł chyba musiał twórca zaczerpnąć z gry Tetris. Może znacie. No bo dachówki do siebie podobne to na przykład takie. Mamy karpióweczkę malutką, wieżową i dachówkę płaską, wielkością mniej więcej odpowiadającą tej malutkiej karpióweczce, no tyle, że ona ma wykrój prosty, prostokątny. Odbiór na dachu będzie po prostu inny. No i właśnie ta dachówka marki Edilians, która to marka powinna być kojarzona z legendarną Huguenotką, jest pierwowzorem do naszej dachówki, którą za chwilę Wam pokażę, a wygląda ona tak. Otóż pomysł na nią wygląda w ten sposób, że ten wystający na środku element to jest fragment dachówki płaskiej, a ten boczny element to jest cała dachówka płaska. Czyli my tutaj mamy na tej jednej dachówce trzy kształtki. Jeden, dwa i trzeci kształt, trzecia kształtka, która leży, no tak jak karpiówkę się układa, czy dachówki płaskie, yy, na środku, na połączeniu dwóch poniżej.
To co to jest za dachówka? To jest dachówka Neoplate marki Edilians, którą należy łączyć z tą właśnie legendarną Hugenotką. Można tę dachówkę zobaczyć w Warszawie na Ursynowie, na centrum opiekuńczo-noclegowym, które to wyremontowało miasto stołeczne. Rzadko się miasta chwalą takimi realizacjami. Częściej są to wiadukty albo jakieś tunele łączące jeden dworzec kolejowy z drugim dworcem kolejowym. A to jest taka perełka, która ma bardzo ludzki wymiar i tyle. Mała przerwa. Poświęć mi proszę trzydzieści sekund. Jest możliwość wsparcia kanału. Zobacz, jakie masz opcje, lub współpracy firmowej. Możemy też przejść na relację biznesową. Policzę Twój dach, wspólnie dobierzemy materiały i akcesoria i dostarczę Ci wybrane pokrycie dachowe. Jeżeli potrzebujesz wsparcia technicznego, konsultacji technicznych, też możesz do mnie napisać. Anatomia dachu małpa gmail kropka com. Możesz też kupić miód w mojej pasiece lub zamówić moją książkę. Link jest w opisie. Będzie mi miło. Wracamy. To gdzie można więcej dowiedzieć się o tej dachówce i o obiekcie, na którym była ona położona? Otóż w czasopiśmie Dekarz i Cieśla numer cztery z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, czyli to jest najnowsze wydanie, biorąc pod uwagę moment, kiedy ja nagrywam i publikuję ten film. I w tym czasopiśmie jest pokazany ten obiekt. Dachówka jest położona i na dachu, i na elewacji, co obecnie jest no, rozpoczynającą się chyba modą ciekawą, więc jest to też taka możliwość. Kolor w połączeniu z stalowymi czy grafitowymi elementami stolarki okiennej no, prezentuje się bajkowo. Przepiękny budynek, przepiękna dachówka. Na następnych stronach mamy zdjęcia pokazujące, jak tę dachówkę złożyć na połaci i co jest do tego potrzebne. No i taka instrukcja układania krok po kroku. Na następnej stronie ciąg dalszy, czyli tutaj można sobie krok po kroku prześledzić, jak ta dachówka na dachu powinna się składać jedna z drugą. Natomiast na tej ostatniej stronie, jak dach powinien być rozmierzony.
To jest, te rysunki to jest wyciąg z instrukcji montażu dachówek Edilians, którą mam przyjemność tworzyć cały czas. Ale ja chciałem odnośnie tego czasopisma jeszcze coś Wam pokazać. Mianowicie, no w tym numerze jest jeszcze taka relacja ze spotkania, które odbyło się w Krynicy. Było to spotkanie, to Dzień Dekarza. Spotkanie z okazji dwudziestopięciolecia istnienia Polskiego Stowarzyszenia Dekarzy. A ja Wam pokażę, co w dwa tysiące siedemnastym roku otrzymałem od Polskiego Stowarzyszenia Dekarzy. Mianowicie taki przepiękny, no, dyplom zasłużony dla P S D. Polskie Stowarzyszenie Dekarzy pragnie serdecznie podziękować panu Przemysławowi Spychowi za zaangażowanie i wkład w rozwój Polskiego Stowarzyszenia Dekarzy. No a dokładniej to za co? Ano dokładniej <clears throat> to za ten słownik. Ja o nim opowiem innym razem, jego historię, a ten słownik jest bazą informacji, bazą wiedzy, która powstała przy współpracy ze Stefanem Wilusiem i Krzysztofem Patoką. Bardzo Was, panowie, pozdrawiam. Która to, który to ten słownik z kolei był bazą do powstania wytycznych dekarskich Polskiego Stowarzyszenia Dekarzy, no bo tworząc wytyczne trzeba mieć spójny i wspólny język, którym będziemy się posługiwać. To taka ciekawostka i informacja dotycząca tego, co u mnie na ścianie będzie wisieć. Wracam jeszcze do mm, czasopisma Dekarz i Cieśla. To jest, to jest dwumiesięcznik. Dlaczego zachęcam, żebyście sobie po niego sięgali od czasu do czasu, albo po prostu jako fachowcy zaprenumerowali? No na przykład ukazuje się w nich cennik robót dekarskich. W tych no, dwumiesięcznikach można takie rzeczy znaleźć. Jest to rzecz, myślę, też interesująca dla inwestorów. Jeżeli budujesz dach, to też przynajmniej przez jakiś czas zgłębiasz ten temat i warto sięgać po branżę fachową. Adres, gdzie można sobie znaleźć więcej informacji, jak nabyć ten dwumiesięcznik, podam w opisie filmu. No w innym numerze zaznaczyłem z takich ciekawostek na przykład zastosowanie płyt Steico, które powiem Wam, że ostatnio z kilkoma klientami dosyć mocno sobie omawiamy.
W następnym numerze jest na przykład, no to Michał Sadko opowiada o realizacji w łupku. Jak ktoś jest zainteresowany, to bardzo proszę. W następnym numerze mamy informację o nowoczesnych dachach solarnych. Bardzo proszę. No i mamy też, to też taka ciekawostka, co, co każdy numer, w każdym numerze ukazuje się taki felieton Rafała Szczepańskiego. Rafał, bardzo Cię pozdrawiam. Bardzo zachęcam do numeru trzy z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Baśnie z Tysiąca i Jednej Nocy. No, dzieli się swoją refleksją rzemieślnik i przedsiębiorca na temat kłopotów, przed jakimi, czy problemów, przed jakimi staje czasem patrząc na projekt, czy próbując spełnić nierealne oczekiwania architektów czy inwestorów. To wygląda na to, że sierpniowy brak jednego filmu został nadrobiony. Wracamy do jakiejś regularności. Kolejne materiały, myślę, że ciekawe w przygotowaniu. Będę o nich informował i na Facebooku, i w społeczności na YouTube. Warto tam zaglądać. Warto sięgać po prasę branżową. Jest tam masa informacji i masa wiedzy, którą możecie sobie przyswoić i będziecie wiedzieć więcej i będziecie świadomie podejmować decyzje. Cześć! Do zobaczenia następnym razem.